Dzień dobry wszystkim, e, witam Was z powrotem na moim kanale. Dla tych z Was, które są tutaj pierwszy raz, nazywam się Ala i nagrywam filmy o produktywności, jak i rozwoju karierowym i osobistym. W końcu udało mi się określić tematykę mojego kanału, więc dziś mam dla Was film dość sezonowy, a mianowicie dotyczący końcówki roku i początku następnego roku. E, ja jestem z osób, które zawsze robią postanowienia noworoczne i listy, e, i spisuję wszystko, ale dopiero ostatnio, a mianowicie w zeszłym roku, wpadłam na pomysł, jak to spisać, aby faktycznie mieć większą szansę na spełnienie moich e, postanowień noworocznych. I muszę Wam powiedzieć, że w tym roku faktycznie ten sposób e, wypalił. E, I jest to rok, w którym spełniłam, zdaje się, najwięcej swoich postanowień przez kilka trików, którymi się dzisiaj z Wami podzielę. Także jeżeli macie ochotę, jesteście w tym nastroju na podsumowanie tego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i rozpoczęcie nowego roku pełne motywacji i z określonymi celami, to przedstawiam Wam mój guide, jak właśnie to zrobić. Także zapraszam do oglądania dalej. Pierwszy punkt. I tutaj właśnie zależy, czy e, macie postanowienia z zeszłego roku, w sensie tego obecnego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czy ich nie macie. Niezależnie czy je macie, czy nie macie, czy je robiliście na początku tego roku, czy nie, poradzimy sobie. Jeżeli macie postanowienia, weźcie swoją listę. Jeżeli ich nie macie, wypiszcie koniecznie na papierze, bo coś jest e, w tym, że pis- rzeczy pisane na papierze po prostu mają jakiś taki inny vibe. Tak więc wypiszcie wszystkie płaszczyzny, które są dla Was istotne. Kariera, rodzina, życie towarzyskie, rozwój kreatywny, podróże, wszystko, co jest dla Was istotne, a jeżeli kategoria jest zbyt szeroka, podzielcie na podpunkty. Ja na przykład miałam z jednym ze swoich celów już od dłuższego czasu jakby moje kreatywny rozwój, ale to jest bardzo szerokie pojęcie, więc rozbijam to na podpunkty A. Pianino, B. YouTube, C. Cokolwiek innego. Jeżeli Wasza lista postanowień na ten rok była krótka, możecie po prostu dopisać te rzeczy, o których Wam teraz właśnie mówię. Rzeczy, które są dla Was istotne, a nie były na Waszej liście postanowień, jakby postanowienia się w ogóle na tym nie opierały, więc zawsze pierwszy krok polega na spisaniu wszystkiego na papierze i poukładaniu tego w kategorie. Punkt drugi. Jeżeli macie listę postanowień z tego roku, po prostu rozliczacie się, co się Wam udało, co się Wam nie udało, a jeżeli Wasze kategorie są szerokie, rozliczacie się, co fajnego Wam się udało w tej kwestii zrobić, a co moglibyście poprawić. To samo, jeżeli nie mieliście listy. W każdej z tych kategorii, rodzina, kreatywność, praca, wszystkie kategorie, które macie i podkategorie, wypiszcie punkt za punktem, co fajnego e, udało Wam się w, przez ten rok zrobić. I najlepiej, żeby to były konkretne rzeczy. Czyli jeżeli miałyście na przykład e, kategorię zbliżyć się do swojej wymarzonej pracy, to możecie napisać: udało mi się być na takim i takim evencie, e, udało mi się dostać na taki staż, albo udało mi się wysłać sto aplikacji, mimo że nie dostałam się na żaden staż. To już jest coś, to już jest rzecz, którą zrobiłyście i widząc, że to jest zapisane, naprawdę pokazuje, ile pracowałyście nad danym celem. I to jest właśnie to, e, co ja lubię w takim rozliczaniu się pod koniec roku, bo to jest rzecz bardzo zero-jedynkowa i obiektywna. Możecie naprawdę zobaczyć, czy tylko Wam się wydawało, że coś robiłyście w tym kierunku, ale tak naprawdę to mało robiłyście, czy naprawdę, mimo że czasami jest tak, że efektów nie ma, naprawdę, naprawdę się starałyście. I pod koniec roku możecie sobie myśleć, okej, miałam cel, że do końca przyszłego roku będę płynna we francuskim. I jeżeli nie jestem, to jest to okej, bo próbowałam rozmawiać po francusku z moimi znajomymi, chodziłam na lekcje francuskiego, ćwiczyłam sama francuski w domu. Jeżeli nie, wciąż nie jestem płynna, to może się pod koniec roku wydawać, och, nie udało mi się osiągnąć tego celu, ale jak wypiszecie te wszystkie kroki, to pomyślicie, okej, nie udało mi się go osiągnąć, ale tak naprawdę to nie jest tak, że nic nie próbowałam. Postawiłam bardzo wiele kroków w celu osiągnięcia tego i od razu czujecie się lepiej. Dlatego bardzo ważne jest właśnie rozliczenie się. Po to piszemy postanowienia, żeby się później z nich rozliczyć i żeby zobaczyć, na czym się skupialiśmy, na czym tak naprawdę się w ogóle nie skupialiśmy i zapomnieliśmy. I też to pozwoli Wam zobaczyć płaszczyzny, na których się mocniej skupiłyście i na których mniej skupiłyście. Zawsze będzie tak, że jedno z postanowień tam odejdzie trochę bardziej w zapomnienie, a inne na przykład uda Wam się zrobić w stu procentach i nawet przekroczyć to, co, czego się spodziewałyście. I to jest normalne, więc fajnie po prostu zobaczyć, o które rzeczy bardziej dbałyście, o które mniej. A dlaczego warto to zobaczyć, to zaraz do tego przejdziemy. Krok trzeci. Rozliczamy się z tego, co nam się udało zrobić i z tego, co nam się nie udało zrobić i myślimy trochę głębiej. Często podsumowanie roku wygląda tak, że patrzymy i mówimy, ok, to mi się udało, to mi się nie udało, fajnie, że mi się udało, beznadziejnie, że mi się nie udało, ale często nie patrzymy na to, że mimo wszystko minął rok. I nasze plany, nasze cele i to, co, kim chcemy być, może się totalnie zmienić w rok. Więc warto przyjrzeć się, dlaczego na przykład dużo bardziej skupialiśmy się na jednej płaszczyźnie niż na drugiej, dlaczego udało mi się na przykład podróżować, nie wiem, trzydzieści procent roku, tak jak sobie zaplanowałam, a nie udało mi się dostać tego stażu. I teraz są dwa powody. Po pierwsze, popatrzcie na to, czy te rzeczy, które zapisałyście rok temu, są wciąż dla Was ważne. Jeżeli na przykład okaże się, że nie udało Wam się dostać tego konkretnego stażu, zapytajcie się, czy po prostu mało robiłyście i jest to związane z tym, że nie miałyście czasu, zła organizacja, jedno, drugie, czy tak naprawdę uświadomiliście sobie, że po prostu nie jest to dla Was aż takie ważne i tego nie chcecie. Bo to będzie bardzo ważne po prostu do planowania przyszłego roku i czy ta, ten cel pozostanie na naszej liście, czy będzie z niej usunięty. Druga sprawa, poza tym e, segregowaniem, czy tak naprawdę wciąż tego chcemy, czy już nie, to jest, które z tych osiągniętych celów najbardziej zmieniło Wasze życie. I to jest też moim zdaniem dość istotny punkt tej retrospekcji, bo często bywa tak, że uda Wam się osiągnąć kilka celów, a na przykład tylko jeden wpłynął znacznie na Wasze życie. I wtedy możemy wybrać ten cel i uznać, ok, w przyszłym roku chcę zdecydowanie bardziej się na nim skupić i go rozbudować. Więc Patrząc na wszystkie rzeczy, które Wam się udało i nie udało zrobić, zadanie sobie dwóch pytań. A. Czy to wciąż jest dla mnie ważne i czy chcę to kontynuować? Czy moje priorytety są wciąż takie same? I B. Czy to tak naprawdę zmieniło moje życie w pozytywny sposób, czy raczej nie? Punkt czwarty. Na podstawie tego, co właśnie zrobiłyście, czyli repriorytetyzacja tej listy, usuwamy z listy rzeczy, które już nie są po prostu naszym priorytetem, a podkreślamy te, które zmieniły nasze życie w dobrym kierunku. I te podkreślone później będziemy wiedzieć, że na tym się trzeba bardziej skupić w planowaniu nowego roku. Piąty, ostatni punkt to jest finalizacja listy na rok następny. Czyli mamy już usunięte rzeczy, które tak naprawdę nam na nich nie zależy, bo może rok temu byliśmy trochę inną osobą i na tym nam zależało, ale teraz już nie. Bardzo ważne jest, żeby uświadomić sobie, że to jest całkowicie, całkowicie okej. Usuwanie rzeczy z listy postanowień może wydawać się złą rzeczą, czujemy się nieproduktywni albo usuwam je tylko dlatego, że tak naprawdę mi się nie chciało. Nie, jeżeli głębiej o tym pomyślicie i naprawdę pewnej rzeczy po prostu nie jest dla Was już tak istotna, to jest to jak najbardziej okej, wszyscy się zmieniamy i to jest normalne, że przez rok po prostu nasze postawienia i nasze cele w życiu się zmieniają. Także chcę tylko podkreślić, że to jest całkowicie normalne, że pewne rzeczy się po prostu wykreśla z tej listy i to nie znaczy, że nie są dla Was ważne, po prostu są rzeczy ważniejsze, a mamy bardzo ograniczony czas w ciągu roku, także yy, to jest po pierwsze bardzo normalne. Także mamy już rzeczy usunięte, mamy rzeczy podkreślone, których nam bardzo zależy, bo bardzo zmieniły nasze życie i chcemy się na nich skupić. Trzecia sprawa, ostatnia, dodajemy nowe rzeczy. Jeżeli są nowe płaszczyzny naszego życia, które się nagle pojawiły, które chcemy rozwinąć, po prostu dodajemy je do naszej listy. I na podstawie tego naszego przygotowania, czyli rzeczy wykreślonych, rzeczy podkreślonych jako ważne i nowych rzeczy, tworzymy nową listę. Kilka moich rad na temat tworzenia list i złota zasada, która zmieniła całkowicie moje podejście do list noworocznych, to jest spróbujcie, żeby były jak najbardziej konkretne. Łatwo mi było zawsze mówić, będę czytać więcej, a inną rzeczą jest napisać, przeczytam czterdzieści czy pięćdziesiąt książek w ciągu tego roku. To jest rzecz, którą można rozliczyć, że to jest rzecz, którą można sprawdzić numerycznie, czy Wam się udało, czy nie. Oczywiście nie wszystko da się w taki sposób zakwalifikować. Troszeczkę dziwną rzeczą byłoby napisanie, spędzę każdy piątek tego roku z moimi przyjaciółmi, nieważne jak się czuję i tak dalej. Nie, jakby są pewne rzeczy, które oczywiście wychodzą w praniu, natomiast chodzi mi o rzeczy, które po prostu da się skwantyfikować. Jeżeli uczycie się nowego instrumentu, zapiszcie, ile godzin średnio w tygodniu chcecie poświęcać na naukę, albo ile piosenek chcecie mieć opanowanych na pamięć na koniec przyszłego roku. Jeżeli chodzi o nowy język, możecie zapisać na przykład temat, w którym będziecie w stanie przeprowadzić dziesięcio-piętnastominutową rozmowę. Rzeczy, które po prostu się odwołują do nowej zdolności, którą się uczycie, a jeżeli to jest spędzanie po prostu czasu na przykład z ludźmi, to też jest okej, jak tego nie skwantyfikujemy. Oczywiście trzeba po prostu dopasować do, do tego, na czym Wam zależy. Dlatego też ważny jest ten punkt pierwszy właśnie, czyli określenie tych płaszczyzn. Inaczej będziemy podchodzić do wypisywania konkretnych celów biznesowych czy związanych z pracą, inaczej będziemy podchodzić do wypisywania celów związanych z rodziną, spędzanie więcej czasu z rodziną.
Dlatego rozdzielenie tych płaszczyzn na to, czym one są, jest tak ważne. Moje przykładowo skupiają się na rzeczy związane z moją karierą, z rozwojem osobistym, z przyjaciółmi i rodziną, z podróżami, z językami, z muzyką i po prostu z moimi pasjami, które chcę rozwinąć, szeroko pojętymi. Rozdzielenie tych kategorii jest naprawdę istotne. Ostatnia sprawa, słuchajcie, nie chcę już bardziej przedłużać, ale chciałam, żeby ten film po prostu był dokładny, żebyście mogły, jeżeli czujecie taką potrzebę, po prostu odwzorować to, w jaki sposób ja, ja to robię i póki co jest to najbardziej efektywny sposób, jaki odkryłam. E, ostatnia sprawa bardzo ważna to jest sprawdzanie, czy jesteście on the right track. Ja mam przypomnienie w telefonie e, i zaraz Wam pokażę. Na koniec każdego miesiąca mam przypomnienie w telefonie Personal Goal Review. To jest przypomnienie, aby każdego miesiąca, pod koniec miesiąca sprawdzać, jak mi idzie, jeżeli chodzi o te moje cele, bo łatwo jest po prostu czasami o nich zapomnieć. E, więc ja każdego miesiąca spędzam dosłownie dwie minuty, żeby popatrzeć z powrotem na te swoje cele, zobaczyć, czy robię rzeczy, które sobie faktycznie zaplanowałam. Powiedzmy, że miałam cel przeczytać czterdzieści książek w ciągu tego roku i sobie pomyślę, okej, ostatni raz czytałam było przedwczoraj albo trzy dni temu, e, więc dobrze byłoby coś poczytać. Ja jestem ogromną przeciwniczką takiego nadmiernego kontrolingu tego, co się dzieje u Was w życiu. Dlatego to jest dosłownie minuta, dwie, żeby po prostu sobie przypomnieć, żeby być mindful, żeby zobaczyć, na czym Wam zależy i co sobie obiecałyście, jak zakończycie ten następny rok. Bardzo dziękuję za Waszą uwagę w dzisiejszym filmie. Jeżeli podobają Wam się moje filmy o takiej tematyce, kliknijcie subskrybuj. Jak zwykle jestem bardzo otwarta na Wasze propozycje co do nowych filmów. No i co, ściskam Was ciepło, życzę udanego Sylwestra i widzimy się w nowym roku. Pa!